To będzie emocjonujące starcie.
Jak ogon zaczyna psem machać, to go można odciąć.
Przed całą wsią na pośmiewisko mnie wystawiasz!
Zbrodnia po prostu!
Gra jest warta świeczki.
Ja sobie wypraszam, żadnej gry nie uprawiam.
Oczywiście, jeżeli senator zechce zaakceptować.
Czyli można.
Gracze idą na całość.
Z rządem na układ.
O przemytnikach to jak warunki będą i kasa.
Ranczo dziś o 21:05 w TVP Seriale.
Sprawa dotyczy pani Natalii Borowik.
W nosie to mam.
Pani Natalia wzięła jakiś czas temu pożyczkę w Sandobanku.
Chcą mnie naciągnąć. Nic nie pożyczyłam. Nic mi nie mogą zrobić.
Przyznała się?
Orzeszki przeciw dolarom, że to ona.
Na przesłuchaniu Nocula to kot by się przyznał. Z nudów.
Ojciec Mateusz dziś o 22:55 w TVP Seriale. Dla niego. I dla niej. Dla tych młodszych. I tych trochę starszych. Gry Telewizji Polskiej. Najlepszy prezent dla Twoich bliskich. Zagraj z TVP. Teraz do nabycia także ekskluzywny album DVD z serialem o Annie German.
Gargul, podaj się do plota.
A gdzie ty tutaj płot widzisz?
O, jak się znerwuję.
Uch ty, konusie ty!
Konusie? Toż chyba naród tutejszy mnie zna. I wiesz, ja człowiek spokojny. Czy wasza noga więcej na moim nie postoyała?
O skurczybyk, a?
Co zrobisz? Sodoma Gomora, popatrz.
Rozrabiają w najlepsze, kombinują na całego, walczą z uporem maniaka i bawią kolejne pokolenia widzów. Trylogia Sami Swoi. Nie ma mocnych.
Ja kury nie zabiję. Za bardzo przyjmujący.
Kochaj albo rzuć. W Wigilię i Boże Narodzenie w TVP Seriale.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.